Zabytek. Nieruchomość lub rzecz ruchoma, ich części lub zespoły będące dziełem człowieka lub związane z jego działalnością i stanowiące świadectwo minionej epoki bądź zdarzenia, których zachowanie leży w interesie społecznym ze względu na posiadaną wartość historyczną, artystyczną lub naukową. Ustawa wyszczególnia trzy rodzaje zabytków. Zabytek ruchomy, na przykład kamienica, zamek, pole bitwy, najstarsza część miasta, ulica, park lub cmentarz. Zabytek ruchomy, czyli na przykład stary instrument muzyczny, sztandar, order, dekoracje budynków, obraz, pojazd, pomnik, pamiątka po wybitnej osobie. I ostatni zabytek archeologiczny, na przykład stanowisko archeologiczne, grodzisko, cmentarzysko, pozostałość dawnej osady oraz pochodzące z nich przedmioty, takie jak naczynia, broń, ozdoby czy narzędzia. Rejestr zabytków. Najbardziej rozpowszechnioną formą ochrony zabytków jest rejestr zabytków. Wpisu do rejestru oraz nadanie numeru dokonuje wojewódzki konserwator zabytków. Z wnioskiem o wpis może także wystąpić właściciel zabytku oraz organizacja społeczna. Wszelkie prace wykonywane przy obiekcie w rejestrze wymagają zgody konserwatora. Pomoce dydaktyczne. Myśląc o zabytku, najczęściej wyobrażamy sobie piękne, historyczne, symboliczne, reprezentacyjne budowle, takie jak pałace i zamki. Uważamy, że ich istotną cechą jest autentyzm, są oryginalne w swojej materii oraz wiek. Obiekty muszą być bardzo stare. Na fotografii autorstwa Marcina Białka widzimy pałac w Wilanowie wpisany do rejestru zabytków w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim i w dwa tysiące ósmym roku. Czasem jednak docenia się coś więcej, symboliczne znaczenie, wartość dla społeczności. Stare Miasto w Warszawie zostało niemal doszczętnie zniszczone w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku, a po wojnie wielkim wysiłkiem zrekonstruowane. Znów było piękne. Doceniono ten wysiłek. Od lat sześćdziesiątych ubiegłego wieku Stare Miasto w obrębie murów uznano za zabytek, a w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym zostało umieszczone na liście Światowego Dziedzictwa UNESCO. Jest przykładem odbudowy podjętej przez mieszkańców. Zabytkiem mogą zostać uznane także dawne fabryki. Docenia się wówczas na przykład interesującą architekturę, historię wytwórczości, techniczne wyposażenie. Na fotografii autorstwa Adriana Grycuka widzimy dawną fabrykę przy ulicy Szwedzkiej w Warszawie. W jej charakterystycznych ceglanych murach produkowano popularne kosmetyki, których używali mieszkańcy całego kraju. Zarówno budynki, jak i widoczny komin na stałe wpisały się w krajobraz miasta. Obiekty należące do tej fabryki konserwator objął ochroną w dwa tysiące piątym roku.
Decyzją konserwatora zostały za zabytki uznane również na przykład znajdujące się w Warszawie cmentarz Powązkowski, Ogród Saski, zajezdnia tramwajowa przy ulicy Kawęczyńskiej oraz Pałac Kultury i Nauki. Niezwykłym przypadkiem zabytku jest oficyna nieistniejącej frontowej kamienicy w Warszawie przy ulicy Waliców czternaście. Jest zaniedbana, zniszczona i w złym stanie technicznym. Miała zostać zburzona. O jej ochronę jednak wniosła część mieszkańców Warszawy. Wskazywali, że jest to jeden z nielicznych ocalałych domów dawnego Mirowa, historycznej części Warszawy. Jeden ze świadków działań wojennych, bo stała na terenie getta, nosi na sobie ślady kul z okresu Powstania Warszawskiego. Tu mieszkał poeta Władysław Szlengel, autor popularnych piosenek, między innymi Panna Andzia ma wychodne. Uzasadniali, że kamienica powinna zostać wyremontowana i przeznaczona na realizację wydarzeń kulturalnych. Konserwator argumentację zaakceptował. Objął budynek ochroną. sześć. Zabytek. Nieruchomość lub rzecz ruchoma, ich części lub zespoły, będące dziełem człowieka lub związane z jego działalnością i stanowiące świadectwo minionej epoki bądź zdarzenia, których zachowanie leży w interesie społecznym ze względu na posiadaną wartość historyczną, artystyczną lub naukową. Definicja według ustawy o ochronie zabytków i opiece nad zabytkami. Ustawa wyszczególnia trzy rodzaje zabytków. Zabytek nieruchomy, na przykład kamienica, zamek, pole bitwy, najstarsza część miasta, ulica, park czy cmentarz. Zabytek ruchomy, na przykład stary instrument muzyczny, sztandar, order, dekoracje budynków, obraz, pomnik, pojazd, pamiątka po wybitnej osobie. I zabytek archeologiczny, na przykład stanowisko archeologiczne, grodzisko, cmentarzysko, pozostałość dawnej osady oraz pochodzące z nich przedmioty, takie jak naczynia, broń, ozdoby czy narzędzia. Proponowany scenariusz prezentacji Wielki skarb w małym domku. jeden. Trzy niewielkie kamieniczki przy ulicy Targowej pięćdziesiąt na pięćdziesiąt dwa prawdopodobnie zostałyby rozebrane. Znajdowały się w bardzo złym stanie technicznym, a do tego wydawało się, że w tym miejscu, w samym centrum warszawskiej Pragi, powinna powstać wyższa zabudowa nawiązująca do okolicznych budynków. Domy należały do zasobu miasta, były zamieszkane. W parterze mieściły się sklepy, między innymi z odzieżą damską Magda, z sukniami ślubnymi, rybny oraz punkt zegarmistrzowski. Na fotografii kamieniczki oczekujące na prace remontowo-budowlane. dwa. W latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt sześć do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć w niewielkiej, niepozornej oficynie, budynku stojącym na podwórzu kamienic, dwóch varsavianistów, badaczy historii Warszawy, Janusz Sujecki i Jarosław Zieliński, dokonali rewelacyjnego odkrycia. Na ścianach wewnątrz budynku odsłonili przedwojenne malowidła. Były to znaki zodiaku oraz sceny biblijne. Okazało się, że jest to pozostałość po dawnym wystroju funkcjonującego tu przed wojną żydowskiego domu modlitwy.
O tym, że pod wspomnianym adresem funkcjonowały domy modlitwy, informował archiwalny spis tysiąc dziewięćset dwudziestego szóstego roku. Informacje były jednak lakoniczne, wskazywały adres, ale nie wiadomo było dokładnie, w którym budynku się znajdowały. Na fotografii autorstwa Bolesława Szenicera widoczny budynek oficyny, w której dokonano odkrycia malowideł. trzy. Chociaż polichromie były w złym stanie, według opinii specjalistów, do naszych czasów przetrwało jedynie dwadzieścia procent pierwotnej wielkości, uznano je za bezcenne świadectwo funkcjonowania w naszym mieście społeczności żydowskiej oraz dowód na jego wielokulturowy charakter. To jedyne, oryginalne, znane tego rodzaju malowidła w Warszawie. W dwa tysiące pierwszym roku konserwator zabytków objął zespół kamienic wraz z malowidłami ochroną. Na fotografii autorstwa Bolesława Szenicera malowidło przedstawiające znak zodiaku Strzelec. cztery. Podjęto decyzję o ratowaniu bezcennych malowideł i wyremontowaniu budynków. W odrestaurowanych murach ulokowano Muzeum Warszawskiej Pragi, oddział Muzeum Warszawy. Dziś to popularne miejsce wśród mieszkańców i turystów. Oglądając wystawy lub biorąc udział w różnych wydarzeniach, poznają dziedzictwo prawobrzeżnej Warszawy. Zwiedzający z chęcią podziwiają odrestaurowane malowidła. Na fotografii autorstwa Adriana Grycuka budynki po ukończonym remoncie i ulokowaniu w nich Muzeum Warszawskiej Pragi. pięć. W międzyczasie historię adresu Targowa pięćdziesiąt przez pięćdziesiąt dwa prześwietlili naukowcy. Przeprowadzili badania archeologiczne, przejrzeli księgi wieczyste, rejestry, w których przedstawia się stan prawny nieruchomości, na przykład kto był właścicielem w danym okresie, sprawdzili stare księgi adresowe, przeprowadzili wywiady z byłymi mieszkańcami kamieniczek, wykonali kwerendy fotograficzne. Okazało się, że budynki powstały w różnych okresach, a fragmenty piwnic jednego z nich, pierwszy z lewej na fotografii, mogły powstać jeszcze w osiemnastym wieku. Co więcej, wspomniana niewielka kamieniczka jest najstarszym zachowanym domem na Pradze. Pamięta czasy, gdy na środku ulicy handlowano wołami lub gdy jeździł tamtędy tramwaj konny. Właściciele posesji zmieniali się bardzo często. To efekt zastawiania nieruchomości, licytowania czy sprzedaży. W jej historii występuje wiele nazwisk, często żydowskich: Rotblit, Feigenblatt, Lebisz czy Sokołowski. Najstarsza znana fotografia uwzględniająca te budynki pochodzi z tysiąc osiemset siedemdziesiątego trzeciego roku, a została wykonana przez Konrada Brandla z wieży Zamku Królewskiego. Wśród innych budynków rysuje się charakterystyczny kształt trzech kamieniczek w kształcie podium. Przez kolejne lata uwieczniane były na zdjęciach wielokrotnie, ale przeważnie grały rolę drugoplanową. Kamieniczka stojąca z prawej strony kadru była najdłuższa.
Na początku dwudziestego wieku skrócono ją o kilka metrów, aby przedłużyć ulicę Kępną. Środkowa kamieniczka, największa i zarazem najmłodsza, pierwotnie miała niewielki przejazd bramny umożliwiający wjazd na podwórze. Na pamiątkę tego faktu w przestrzeni dzisiejszego muzeum pod sufitem zawieszono niewielki symbol dawnego sklepienia bramy. Budynki są skromne, nie posiadają bogatego zdobienia fasady poza gzymsami. Wyróżniają się w ten sposób na tle okolicznych kamienic. Odkryte sale dawnych modlitewni żydowskich są przykładem licznych takich obiektów miejsc na terenie Warszawy. W obrębie samej Pragi było ich przed wojną kilkadziesiąt. Po tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku jedną salę użytkowano jako garaż, a drugą jako warsztat. Przed wojną posesja była zamieszkana głównie przez osoby pochodzenia żydowskiego. Wśród prowadzonych tu biznesów prym wiedli między innymi Abram Fiszman ze sklepem lamp, szkła i fajansu oraz Pereca Słomka z wytwórnią obuwia Renoma. Na fotografii widoczna brama wejściowa na Bazar Różyckiego oraz kamieniczki. Zdjęcie wykonał w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym siódmym roku Zbyszko Siemaszko. sześć. Gdzie szukać informacji i danych na temat historii warszawskich obiektów? Gazety oraz czasopisma w wersji cyfrowej na stronie Biblioteki Narodowej, wizerunki fotografii na stronie Narodowego Archiwum Cyfrowego, gazety oraz czasopisma w wersji cyfrowej na stronie Federacji Bibliotek Cyfrowych, wyszukiwarki, Archiwum Państwowe w Warszawie, wywiady z mieszkańcami, konserwator zabytków, stowarzyszenie zajmujące się lokalną historią oraz placówki muzealne.